Siemaneczko wszystkim, DCJiM z tej strony, witam Was na moim kanale. Dzisiaj kolejny Quick News, tym razem coś dla osób, które chcą zupgrade'ować sprzęt albo kupić nowy. Intel zwraca nawet sześćset pięćdziesiąt pięć złotych za zakupy zestawów złożonych z wybranych płyt głównych oraz procesorów. Fajna sprawa, ale tak mówiąc, zwroty są od stu dziesięciu złotych właśnie do sześciuset pięćdziesięciu pięciu, w zależności właśnie jaki zestaw sobie wybierzecie tych procków i procka, sorry, raczej rzadko ktoś kupuje dwa procki i płytę, procka i płytę właśnie głównej. Mamy tutaj oczywiście wymienione te procesory w tym miejscu. Ogólnie promocja trwa od trzynastego do piętnastego lipca, a całość, no wiecie, jak, kiedy to mamy robić, tak, te wysyłki, czyli to ma być od trzydziestu dni po zakupie do sześćdziesięciu dni, aby ta promocja nas obejmowała, zadziałała, tak. Mamy też tutaj regulamin, warto sobie go przeczytać. Macie link, oczywiście link do strony dostaniecie, żeby nie było. Przejdźmy zatem do następnej strony. Tutaj mamy wypisane, wyszczególnione tak, producentów przede wszystkim, od jakich tutaj możemy sobie zakupić płyty i też jakie procki tutaj są obowiązywane przy danej płycie, tak. Dać i siedem na przykład pięć tysięcy osiemset dwadzieścia K i tu są wszystkie płyty wyszczególnione, które łącznie z tą prockiem biorą udział w promocji i właśnie tutaj mamy zwroty właśnie trzysta pięć złotych od trzystu pięciu do dwustu sześćdziesięciu pięciu na przykład u ASRocka. A zobaczmy na przykład u Asusa, jak tu będzie przy tym samym, tak? Ten sam będzie. Ja tu mam trzysta osiemdziesiąt na przykład Rampage'u. No, warto sobie przejrzeć, zaoszczędzić trochę, tak, bo się to raczej opłaci, ale jeszcze tutaj nie wszystko, to nie wszystko. Przejdźmy na następną stronę. E, tutaj chyba będzie, jeśli dobrze pamiętam, właśnie obniżki. Obniżki e, cen e, poprzedniej generacji kart graficznych, czyli serii G T X dziewięćset. No i tutaj biorą udział przede wszystkim dziewięćset siedemdziesiąt, dziewięćset osiemdziesiąt, dziewięćset osiemdziesiąt Ti, więc jeśli ktoś jest zainteresowany zakupem jeszcze poprzedniej generacji, mi się zdaje, że jeszcze warto, te nowsze, no aż tak nie odskakują te akceleratory, bo to jeszcze można przecież podkręcić i chyba wyjdzie na to samo. Zobaczymy, jak będzie, będzie z T I, bo jak wyjdą, to z tych nowszych wtedy może być już różnica, taka już mocniejsza. Ale jeszcze jak ktoś chce jeszcze bardziej zaoszczędzić, a propos właśnie tych tutaj kart, tutaj, o których mówię w tym momencie, to poczekajcie na wyjście nowych właśnie kart graficznych od A M D. Wtedy jeszcze ceny powinny dodatkowo spaść i wtedy warto by było zakupić kolejną grafikę albo nową po prostu grafikę, jeśli jeszcze jej nie macie.
E, no, dlatego o tym tutaj wspominam. E, propos właśnie tutaj przecen, tutaj jest też info na ten temat. E, dziewięćset osiemdziesiąt Ti potanieje tutaj o sto dwadzieścia pięć dolarów, dziewięćset osiemdziesiąt o siedemdziesiąt pięć dolarów, a dziewięćset siedemdziesiąt dwadzieścia pięć dolarów. No ciekawe właśnie, jak będzie po wyjściu, e, tych nowych kart od A M D, jak to jeszcze dodatkowo spadnie cena, e, w stosunku do tego. E, propos jeszcze tych nowych kart, to tak jest takie info prowokacyjne może troszeczkę, ale chciałem tutaj wspomnieć o tym. E, było jakieś małe zamieszanie, tak prawdę mówiąc, w końcu tutaj się wyjaśnione, zaraz to też pokażę, że Asus i M S I wysłały jakieś bardziej zmodyfikowane karty graficzne, e, do redakcji, żeby osiągnąć lepsze testy właśnie tam i też bardziej się wyróżnić na tle innych producentów, ale to zostało już, e, oczywiście sprostowane. Chodziło głównie o to, że jakiś tam tester, to jest tu nadwymieniony Damien Troillet, e, ciekawe, ten, czy to nie jest jakiś <laughs> podchwytliwy taki nick, <laughs> czy coś w tym stylu, nie wiem, nieważne. E, chodziło głównie tutaj o to, że, e, grafiki, które były wysłane do redakcji, miały ustawione na starcie profil inny niż normalnie, jak kupujemy w sklepie. Wiadomo, no mamy wszystkie te, na przykład trzy standardowe profile, gaming, O C i silent na przykład. No i my mamy na, na starcie włączony na przykład gaming, jak kupujemy. A te, co do redakcji były wysłane, miały włączony, e, po prostu, e, tryb, e, O C, tak, czyli podkręcone, że były. E, więc to wyszło, że coś jest jakaś machlojka, tak, że coś jest za bardzo poprzerabiane. No i tu jest właśnie wyjaśnione, więc, e, ja tu miałem w sumie mówić, a nie, tu zastanówcie się nad tym zakupem, bo coś niby jest, no a jak widać, już się wyjaśniło bardzo szybko. E, warto też sobie patrzeć w testach, no i po cenach, tak, bo wiadomo, e, nowsze grafiki, już ja to zauważyłem, e, gdzieś był też post już, ale gdzieś mi umknął, dlatego tutaj nie wrzuciłem, e, że te nowsze już tą rzeczą mają już też drożyć przy okazji, tak, bo no chyba, jeśli dobrze tam pamiętam, tam tu właśnie braki na magazynach, po prostu produkcja musi nadążyć <laughs> za, za zakupami, tak, więc to było chyba tyle w tym wielkim newsie, trochę pomieszane, mówiąc, miało, było głównie o zakupach, a tu nagle przechodzimy o tych jakichś tutaj testach, nagle mówimy. Więc to było na tyle, dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!